Witajcie w pierwszym odcinku z serii Kwadratowa Dżungla. W tym, w tej serii będzie ten świat, właśnie na tym świecie będę grał, będę wam pokazywał wszędzie co, jak i gdzie jest teraz. No i później będzie najwyżej takie coś, że na przykład, nie wiem, idziemy do kopalni, albo zbierać drewno, albo na przykład budować jakieś coś. No i ogółem dużo tego będzie i będę pokazywał też po każdym odcinku, co zrobiłem w przerwach, gdy nie nagrywałem. No to tak, tutaj mam swoje uprawy, to wszystko jakby co jest w dżungli na drzewie. No okej, no i teraz tutaj idziemy do domu. Tutaj mam łóżko, skrzynkę, piecyki i workbenche. Tutaj mam zejście na dół, pochodnie tam są, oświetlają. No i teraz tutaj ja mam swoją skrytkę, czekajcie. O, jest, weszliśmy. No i tutaj jest taka moja skrytka, zawsze tu przychodzę jak, nie wiem, jak mam albo wychodzić na górę, to tutaj wchodzę i się rozglądam, albo jak schodzę na dół, to też wchodzę i się rozglądam. Nieskończone źródełko, no i tutaj, jak widzicie po Rei Minimapu, po Rei Minimap, tutaj mam waypointa nas-, nastawionego na kopalnię. Au, spadłem. No i tutaj mam tak tyci zaczęte, właśnie przed chwilą to robiłem, nie jest skończone ani zaczęte, to, to znaczy jest zaczęte, ale nieskończone, w tym sensie mówię. Jestem dzisiaj całkowicie poplątany, ale zresztą jest, jest jeszcze wcześniej rano, jest jedenasta, no to nie jest wcześnie, no to ja się plątam tutaj wszędzie, w wszystkim i zawsze. No jeszcze nie ogarniam tych klatek, niezbyt klatkuję, no ale tak nie ogarniam, za zielono tu, zielono mi. No i okej, no i tutaj się przeskoczy, hop. No i tutaj jest mój dom, tak wygląda z dołu. No okej, no, to, no i to już po prostu na tyle w tym odcinku, bo nie ma tutaj co pokazywać. Może jak będę łapał kota, to nagram jakiś bonus taki. Jak będę miał kota, jej. Czekajcie. A nie, to kwiatek. A tu Enderman. Jej. O, skoczyłem. I mam drugą kryjówkę. Ha, niezłe. Chleb parkour. No okej, no to teraz y, wejdę do swojego domku, bo ja jestem bushman. Wow, nie tu. Nie trafiam nawet do swojego własnego domu, który jest podpisany na Rei Minimapie. I tak to nie jest tutaj to wejście. Ani to, tylko to. Okej, no i teraz wyjdę z tym, z tą, tym o, tyloma F P S-ami, z, no wahają się od y, dziewięciu do trzynastu cały czas, także nie jest źle jak na razie.
O, już, już mam po prostu trzydzieści. No i okej, to na tyle w tym odcinku. No i y, subskrybujcie, komentujcie. Y, rzut, y, jej, żółta łapka, y, łapka w górę znaczy się. Jestem poplątany. No okej. No to to na tyle. Żegnam się z wami z buszmeńskiego domu w moim buszmeńskim mieście. No to, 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 to na tyle. No okej. No i pamiętajcie, że o tym, co powiedziałem przed chwilą, subskrybujcie. No.